S. Cześć, siemanko. Witam w kolejnym Witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony oczywiście M dziesięć Fox i rozpoczynamy projekt Dzik. Postanowiłem go podzielić na cztery części, czyli kupno samochodu yy, dzisiaj, rozebranie go na części yy, i od razu włożyłem mu dzisiaj silnik. E, nie, może, możliwe, że jutro po południu pojawi się odcinek z zawieszenia. No i ostatni punkt to będzie body kit i malowanie. E, muszę coś sprawdzić, poczekajcie jeszcze raz, bo ostatnio miałem taki problem, że mi coś O B S szwankował, ale myślę, że jest dobrze. Przepraszam, mam nadzieję, że mnie słychać. E, brakuje mi dystansu, tyle tylko powiem, ale po prostu Yy, po prostu uznałem, że to będzie za długo, za długi czas i jak będę to robił na czuja, no i po prostu potem będę marnował czas na to, żeby szukać odpowiednich. Jak widzicie, tu są wszystkie y, części, tu mamy układ wydechowy, cały y, samochód to będzie oczywiście Dzik, czyli B M W E trzydzieści, y, cztery i cztery litra y, biturbo, czterysta czterdzieści koni mechanicznych. Mamy oczywiście tutaj blok silnika z V osiem, yy, głowicę silnika lewą kłutą, prawą też kłutą. Nie wiem, gdzie jest prawa. E, najprawdopodobniej e, gdzieś tam, chyba ten. Jestem nawet pewien, że ona gdzieś tam. Czekajcie, to w sumie to nie jest problem. Możemy po prostu łatwo wziąć. Blok silnika to są głowice, więc prawa podstawowa. Prawa podstawowa. <sighs> Prawa kuta. A nam jakiej brakuje? Lewej czy lewej? Ta, prawej nam brakuje, no dobrze. Prawa kuta. Dobra, mamy to. Damy ją tutaj. Na podłogę, już nieważne. Zaczynamy od bloku silnika. A na początek trzeba jeszcze kupić samochód. Wybierz nowy. Tak, przejdź. No i dobra. I zakupmy nowy wóz. Trzydziestka. Tak. Yy, no. Chcę zakupić ten samochód. Tylko musimy poczekać, aż wejdzie nam do garażu.
No tak. Jak sobie pozamykam te rzeczy, to będzie szybciej. Mm, no nie wiem, czy mi się to odpali. Czy mi się to na stałe zawiesi. Kto wie? Kto to może wiedzieć, nie? No dobra. No po prostu musimy poczekać, aż się załaduje. O, już. Chwilę to trwało. Ale no w końcu. E, aha, no tak. E, jedną rzecz muszę zmienić, żeby troszeczkę mi to... No, żeby mi to tak nie szwankowało, no to muszę zmienić ustawienia z wysokiej na średnią. I będzie lepiej, mi się wydaje. No i mamy nasze E trzydzieści. Oczywiście wygląda sobie tak. Fajnie wygląda, fajnie, no ale musimy przygotować je do driftu, więc let's go. Przygotowujemy do driftu. I teraz będziemy zdejmować wszystko. Więc tak, przenosimy na podnośnik samochód. Lecimy od razu z nim w górę. I tak, i zdejmujemy najpierw opony. Teraz tak, nie wiem, co z nimi zrobić. Dobra, na razie po prostu będą na ziemi. Ok, zdejmujemy wszystko. Proszę bardzo. Wszystko będzie pięknie zdjęte. Bak paliwa też. Mhm. No, całe zawieszenie trzeba zdjąć, nie? Jednotłoczkowy zacisk hamulca. Piasta, piasta koła. O, tarcza hamulcowa. Adapter. Piasta koła przód. Amortyzator przedni. Trochę się tu zrobi tłoczno pod nogami, ale... Aha. Ej, fajnie. Jak się rzuca rzeczy na podłogę, to, to znikają. Ciekawe. Dobra. Lecimy dalej. Jednotłoczkowy zacisk. Tarcza hamulcowa. Oczyścimy amortyzator przedni. Zwrotnica koła. Wahacz przedni.
Felga prote... Aha! Dobra, o taką część. No to te se możesz wziąć. Te se weź, nie? Tych nie chcę. Masz se weź. Nie wiem, jak to działa, ale... Kurde no. Okej. No i trzymaj. Ostatnia. Rama pomocnicza. O, o. Bałka rzędu duży. Niedobrze. Aha, dobra, chyba już czaję, o co chodzi. Jak jest za dużo części na podłodze, to on je skasuje. To słabe to jest, powinien to zmienić. Wał napędowy. Okej. Dyferencjał zaspawany. Jednotłoczkowy zacisk. No, trzeba ogólnie ogołocić całe tutaj zawieszenie, żeby została goła blacha, tak naprawdę. Żeby można włożyć było wszystko inne, ale oczywiście zawieszenie. Yy... No nie, dobra, zawieszenie musi być pierwsze, tak. Silnik to jest nieważne. No tylko, że amortyzator tylny. Co by... A, no to to sobie może brać. Tylne pod sześć wahacz tylny typ pierwszy co zabrano. Tarcza hamulcowa, ten pierwszy. Dobra. Znowu jednotłoczkowy. Adapter. Znowu adapter. Piastro koła. No, trochę tych części mam do wymontowania. Tylna półoś. Sprężyna. A. Amortyzator tylny. Cały czas nagrywa? Cały czas nagrywa. Minęło osiem minut. Okej, no i ja mam polecić od tyłu. Aha. Okej. Wydaje mi się, że już jest wszystko zdjęte. No i oczywiście jeszcze chłodnicę trzeba zdjąć. Lampy przednie.
Dopiero jak się pozbędziemy innych rzeczy, to już będziemy mogli dopiero wtedy by działać. O, A B S też mamy nowy. Serwo też mamy nowe. A jeszcze tylne lampy, tak. Dobra, to, to dam go trochę niżej. No kurde, jak mówię tył, to tył, tak? Nie przód. Czy tą lotkę można? O właśnie, spoiler trzeba usunąć. No i co? E, mi się wydaje, że już jest dobrze wszystko usunięte. Że już jest ogołocony praktycznie ze wszystkiego. No i mnie to cieszy. Okej, no to zaczynam od podwozia w takim razie, więc tak, tu mamy yy, przednie podwozie zaczynamy, czyli tak, wahacz przedni. Let's go. A no tak, najpierw musimy mieć na co ten wahacz zrespić, więc musimy mieć po pierwsze i najważniejsze rampę lotniczą przednią sportową. To tak. Wtedy możemy mieć dopiero wahacz. Przedni, typ drugi. Czyli no sportowy, modyfikowalny. Dobra. Następny wahacz. Przedni typ dwa. Ok. Montujemy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I no po prostu, że mnie dobrze słychać. Taką mam nadzieję. Ehm, na, nie, czekaj, to jest maglownica. No, dobrze czytam. Chciałem magłownicę no, przeczytać. <laughs> Wyszłoby zabawnie. Dobra, magłownica. Na, maglownica. Zwrotnica koła przednia sportowa. Będziemy mieli inny kąt skrętu. Również. Myślę, że najdłużej nam zajdzie pewnie z naklejkami, z detalami tego samochodu, a najkrócej z częściami mechanicznymi. No, więc teraz go tworzymy do dwudziestej pierwszej trzydzieści, czyli jeszcze dwadzieścia minut.
I potworzymy dalej w następnym odcinku. Chociaż chciałem jeszcze yy, po zawieszeniu zacząć silnik, ale nie wiem, czy zdążę. Dobra, teraz, teraz, teraz amortyzatory. Przedni sportowy. Dobra. Znowu przód. Ok. Mam wyłączone podpowiadanie, czyli mniej więcej nie wiem, gdzie założyć. Szkoda, że się podświetla. Chciałbym, żeby się nie podświetlało. Może da się to gdzieś włączyć ustawienia ogólne. Pocznice, znaczniki wezwania na części w garażu. Mm. Pokaż in kilometr. Aha, no i tyle. To dużo się nie zmieniłem. Mm. Co my tu mam dalej? Spółka kielichów to jeszcze. A, piasta koła przód. Piasta koła, no i na to pójdzie dystans. Ale żeby założyć dystans, trzeba mieć jeszcze założoną felgę. No właśnie, powinienem sobie już te felgi założyć. Yy, dobra. Te szoguny będą... One są na przód. A te, yy, które widzicie tam, to są na tył. Opony mamy te same. O, te są na tył. Mniej więcej podobne są do tych, co jest, są na zdjęciu. Są lampy, ale to nieważne. E, tu jest tylna półoś, to nie. Wał napędowy to jeszcze. O, piasta koła przód. Dobra. Co zostało nam? Piasta koła. Tylko zobaczyć. Aha, no tak. I teraz te adaptery i hamulce. Adapter hamulce to będzie raczej z tyłu. Chociaż nie jest z przodu taki. Nie ma. No to go dajemy tu. Adapter hamulce, a do tyłu, a to przód. No właśnie. A, tak, bo ja miałem kupić dwa razy przód. To poczekajcie. Już. Hamulce. Adapter hamulca, przód. Ja mam ten największy kupiony.
Przód. Jeszcze dwa razy tył. A no tak, jeszcze tarcza. Przecież. Tarcza hamulcowa. No i teraz dopiero sześciotłoczkowy zacisk hamulca. O kur... Co? Jeszcze? Eee, trzysta pięćdziesiąt? Jaki tu dobrałem ten? A bo muszę dobierać taki, jak jest tu. trzysta. Chyba. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Dwutłoczkowy trzysta. To sorry, troszeczkę mi się... A jest. Czerwony sześciotłoczkowy. A to trzysta pięćdziesiąt to jest? A dobra, czyli trzeba dobierać takie, jak jest. No okej. No nieważne. Yy, dystans to jeszcze. No i to tyle? Czy to coś? No i teraz po drugiej stronie to samo. I zajmujemy się tyłem. A to jest do tyłu. A, no tak. Zapomniałbym. Dobra, jeszcze dziesięć minut.
Przynajmniej całe zawieszenie chcę złożyć. A koła będę dopiero zakładał, jak będę miał body, czyli w końcowym etapie. To jeszcze nie teraz. Dobra, i teraz lecimy do tyłu. Yy, tył, no to zaczynamy oczywiście od ramy pomocniczej. Potem, aha, no to i dyfer oczywiście tutaj jest. Dyfer. Potem idzie wahacz tylny. Zobaczycie, to będzie latać. U. A to, dobra, to jeszcze, aha, no tak, jeszcze przecież tarcza. A przed tarczą jeszcze musi przecież yy, piasta. Koła. Piasta, koła właśnie. Jeszcze coś przed... Czekaj, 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 jeszcze coś, przeoczyłem coś. Eee... A, no tak. Tylna półoś. Słucham? Dobrze, idę spać. Dobra. Dobranoc. Dobra, założona. I jeszcze chwila. Piasta koła. Ok, bierzemy sobie piasta koła. Cyk. Na to tak. Czy to nie jest przód? Trzysetka. Czy jeszcze coś? Adapter hamulca. No tak, adapter hamulca jeszcze. Czy adapter hamulca ręcznego. Tego nie mogę zapomnieć. Dobra, amortyzator sportowy. Mek. Kolejny. Przez późno. Do tego też mniej więcej nie mogę nagrywać. No sorry, gdybym skończył o dwudziestej praktycznie, no to by, by to nie zeszło. No ale jednak mi się trochę zeszło. Okej. Tu mam tu tarczę. Aha, to jest standard. O, tu jest ta moja.
Ok, myk. I nie mogę zapomnieć, że jeszcze... O, właśnie hamulca ręcznego adapter. I on będzie tu, nie, tu chyba. To on jeszcze. Teraz jeszcze e, to, to hamulca ręcznego. Teraz trzysta. Dobrze, dobrze. Po dwóch stronach? Chyba po dwóch. Okej. A tak, jeszcze yy, ten adapter. To już, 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 już. Okej, tu go mam. To cię mam. Teraz. To jeszcze muszę znaleźć ten adapter do hamulca ręcznego, bo, bo go nie mam. Czekaj, tu chyba jest. Nie, co? No, hamulca ręcznego, ale nie wiem, czy to jest dobre kupione. A nie. Trzysetne. No właśnie. Tak się. No i o tym zapomniałem, ten dwutłoczkowym.
Tu zresztą też. Z tyłu jest podwójny zacisk. Dobra. Oczywiście, aha, no taki oczywiście tarcza. Ostatnia rzecz, bardzo ważna. Tarcza w zawieszeniu. Myk. No i zostało nam tyle. A to teraz możemy ten bark zamontować. Okej. A, no tak. Sprężyna jeszcze jest. Przecież. A nie, dobra, jak nie ma normalnej tej to... To fakt, to fakt, to ma sens, to ma sens. Dobra. To w sumie one będą mogły wsadzić. Dobra. No i tak już teraz stawiamy bus. Musimy go puścić oczywiście. Po drugim krokiem będzie silnik. O. Stawiam tu maskę. Czy sobie wsadzę tutaj pompę A B S i serwo. Wygląda jak turbina. Szczerze? No, serio. Dobra. No, to to był, y, to był właśnie pierwszy odcinek z, z budowy Dzika. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.